No, dzień dobry. No właśnie zjadłem śniadanie, ale ogółem sami widzicie, to, to co ogółem wy gadaliście, nawet ogółem byli z Krakowa, rozmawialiśmy się, rozmawialiśmy całe to wszystko i też powiedzieli, że to ogółem jest nieprawda, a wy do tego dążyliście, bo my nagraliśmy z Łukaszem y, tam jakiś chyba półtorej miesiąca temu, czy dwa miesiące, że po prostu on mnie tam zapraszał, chyba chciał, żebym ja z nim to poprowadził, ale ogółem była kłótnia, ale ogółem się po prostu y, zobaczyliśmy i po prostu ja osobiście go przeprosiłem i po prostu no tak wyszło. Po prostu oni nie chcieli, żebym ja tam chyba wystąpił razem z nim, żeby po prostu była duża po prostu oglądalność. Tak samo jak jego, jak mnie. I, ale ja tam byłem, parę filmów nagrałem i po prostu nic się nie działo. Po prostu on sam powiedział, podeszedł, całe te, ja go przeprosiłem, on rękę podał, ja też podałem i po prostu sam zobaczył, że po prostu, że to ludzie byli tacy, żeby po prostu w jakiś sposób skłócić nas i po prostu tak wyszło jak wyszło, ale ogółem jeszcze raz chcę jego serdecznie y, przeprosić za to, że coś takiego ja na ciebie powiedziałem i po prostu, no przepraszam.